Hej, Tatry wysokie, hej, stawów kryształy, hej, wiatr wyharda się na se cierne lasy.
Dziadku, dziadku!
No. Podnieś jabłko.
Co to, dziadku, robicie?
No dyk se pokurzył fajkę. Elegancko było jak w lesie. Teraz trochę dycham, patrzę na te suchorze, bo na wiatr się mo.
Dziadku, a przypatrzcie się tam na grząd. Co tam ta chmura nad grządem?
No i to tak ta chmura zawsze wychodzi, jak się mo na wiatr. Potem ten wiatr tu leci dół, mocny, silny. U nas się dawno gadało, że idzie zło. Bo to tak, jak wiatr duje, to on tak poduchuje dość mocno, spaduje tu na dół w doliny, łomie drzewa, robi spustoszenie, ludzie są też niecierpliwi, nerwowi się robią. Wiatr to taką chmurzyska będą nad całymi Tatrami. On czasem przyjdzie, a czasem się cofnie.
Haj tam od Tatar, od siwych Tatar, haj poduchuje halny wiater. Aj poduchuje, leci znowu dom, za strzelcy idą ku dolinom. Ja ha ha!
Wiatr halny w Tatrach zawsze był najważniejszym czynnikiem decydującym o życiu lasu. Drzewostany świerkowe zawsze jemu ulegały. Stare świerki były powalane albo łamane, więc były albo wiatrołomy, albo wiatrowały. Wiatr halny w górach wieje z południa albo z południowego zachodu, ale grzbiety, granie, doliny modyfikują jego kierunek i w Dolinie Roztoki wiatr zawsze wieje wzdłuż dna doliny i ten wiatrołom, który widzimy w rejonie Wodogrzmotów, to efekt wiatru, który z góry, z doliny spadł na dno.
Świerk jest bardzo wrażliwy na wiatr, bowiem ma płaski system korzeniowy. W związku z tym jodła nie ulegała takim oddziaływaniom, ma skośny system korzeniowy, głęboki, buk jeszcze głębszy, a świerk zawsze był wywalany. I tak katastroficzny model rozwoju drzewostanów świerkowych jest rzeczą normalną, naturalną. Przychodzi taki moment, kiedy wiatr halny łamie starce i nie należy patrzeć na wiatrołom jako na cmentarzysko martwych, starych drzew, bo trzeba umieć zauważyć, że tuż po halnym obsiewa się teren nasionami świerka, z tych nasion wyrastają siewki, z siewek większe drzewka, czyli mamy cały czas zmianę pokoleń. Starców zastępuje młodzież, czyli mamy geriatrię i pediatrię. To jest cały czas kolisko życia, które napędza wiatr halny. Raz na kilka lat zdarza się wiatr bardzo silny, taki, który wyłamuje drzewostany i widać to w krajobrazie. Natomiast największy wiatr halny, najsilniejszy, jaki znamy, odkąd rozpoczęły się badania klimatu, czyli na przestrzeni ostatnich 100 lat, wiał w 1968 roku w polskiej części Tatr. W maju w ciągu jednej nocy wiatr wywalił 450 hektarów drzewostanów. Mniej więcej jest to 150 tysięcy metrów sześciennych drewna. Od tamtej pory takiej katastrofy nie mieliśmy. Zdarzają się w każdym dziesięcioleciu wiatry, które wywalają od 20 do 40 tysięcy metrów sześciennych drewna.
6 maja 1968 roku wiał najsilniejszy wiatr w Tatrach. Najmocniej wiał między godziną 16 a godziną 18. Wtedy średnia prędkość wiatru była ponad 50 metrów na sekundę. Porywy przekraczały 70, a maksymalny poryw, jaki zmierzyłem ręcznym anemometrem, bo miałem dyżur w obserwatorium, już samopis nie działał, gdyż brakło skali, pokazywał 80 metrów na sekundę, to jest 288 kilometrów na godzinę.
Wiatr był tak silny, że zniszczył dwie klatki, które miały stalowe odciągi. Zerwał te stalowe odciągi, jedną klatkę zrzucił do kotła gąsienicowego, drugą klatkę udało się nam jeszcze tu złapać, zanim spadła z tarasu. Żeby pójść do klatki tej trzeciej, gdzie były przyrządy, gdzie były termometry, trzeba się było mocno trzymać barierki, bo wiatr podrywał nogi. Jeszcze się musiałem przywiązać na wszelki wypadek liną taternicką do kaloryfera. Szybko robiłem odczyt i wracałem do rotundy. Przez wierzchołek Kasprowego przelatywały kamienie ze strony Goryczkowej na Gąsienicową, wielkości nawet pięści. No i przerzucał również wiatr deski, które były zgromadzone na budowę wyciągu krzesełkowego, które miały 5 metrów długości, też przelatywały na stronę gąsienicowego kotła. Można sobie wyobrazić, jak mocny to był wiatr. Kosówka jest odporna na wszelkie jakieś działanie i wiatru, i lawin. To w tym przypadku nawet pół takiego płata było przewrócone, zupełnie wyrwane z korzeniami. W stawie dwoistym wiatr uformował trąbę wodną, wyssał taką trąbę, jak to nieraz oglądamy na filmach, przeniósł na zachodnią ścianę Kościelca i tam się rozprysnęła na tej zachodniej ścianie. Polana Dolna pod Kalatówkami, no i tam były duże szkody w lesie poczynione, gdzie drzewa rzeczywiście dużej średnicy, grube, zostały złamane. Siostry Albertynki musiały też przeforsować powalone drzewa, żeby dostać się do Kuźnic. Tak się złożyło, że wiatr złamał wszystkie drzewa wokół sióstr Albertynek, a dachu ani całych zabudowań Albertynek nie ruszył. Jak się skręca do Albertynów, jedno z drzew, które się powaliło, obłamało drzewiec i tylko ręka Chrystusa wystaje, nie uległa złamaniu. Ten wiatr, który w Zakopanem miał prędkość do 40 metrów na sekundę, pozrywał z niektórych domów dachy, a na Bystrem przewrócił kiosk ruchu razem ze sprzedawcą, także musiał przez dach tego kiosku się wydostać. Na wschód od Tatr znajduje się wyż, na zachód od Tatr znajduje się niż. I wtedy izobary przechodzą południkowo, przecinając w poprzek barierę górską. Tatry mają rozciągłość równoleżnikową. Izobary przechodzą południkowo i im gęstsze są te izobary na mapie, to tym jest silniejszy wiatr, ponieważ on równocześnie ma do pokonania barierę górską. Wtedy wznosząc się nad szczyty po południowej stronie następuje kondensacja i tam występuje strefa opadów. Potem się robi wał fenowy nad Tatrami. Często jeszcze powyżej są chmury Altocumulus lenticularis, jako też oznaka zafalowania nad barierą górską. I potem jest wiatr spadający po północnej stronie. Jak ten wiatr spada w dół, to rozpręża powietrze i powoduje to wzrost temperatury, dwukrotnie większy niż przy normalnym rozkładzie temperatur z wysokością. Była taka biała pani, którą starsi ludzie pamiętają, która jak zbliżał się wiatr halny, już odczuwała wpływ zbliżającego się wiatru. No oczywiście ubierała się w białą suknię ślubną i wychodziła na Krupówki albo ulicę Kościuszki. No i często nawet obchodziła latarnię dookoła, okrążała, przechodziła czasem przez skrzyżowanie, nie zważając na samochody. Także wiadomo było, że coś się zacznie z pogodą dziać.
Wiatr halny bardzo wyraźnie oddziałuje na nasze samopoczucie i zdrowie. I wpływ ten głównie wyraża się w sferze psychicznej. Wachlarz objawów jest bardzo szeroki. Ludzie stają się rozdrażnieni, odczuwają wszelakiego rodzaju dolegliwości nerwicowe, skarżą się na bóle głowy, zawroty głowy, kołatania serca. I to zjawisko jest znane już w medycynie od prawie 200 lat. W latach 30. poprzedniego wieku niemiecki lekarz Deruder wprowadził wręcz pojęcie choroby fenowej, nazwa od fenu, czyli alpejskiego odpowiednika wiatru halnego. Wzmożone napięcie nerwowe jest powodem, że niektórzy częściej sięgają w tym czasie po alkohol. Te czynniki, rozdrażnienie, alkohol bywa często powodem, że w czasie, kiedy wieje halny, znacznie więcej jest awantur domowych, bójek, przestępstw i to jedna z prac naukowych potwierdziła. Niektórych dopada melancholia, depresja. Statystycznie rzeczywiście potwierdzono, że w tym czasie jest więcej samobójstw na terenie Zakopanego. Dużo poważniejszym problemem medycznym to jest wzrost zachorowań na choroby układu krążenia. Od dawna wiadomo, że częściej w czasie halnego zdarzają się zawały serca, udary mózgu. Przez kilka lat prowadziłem rejestr zachorowań na ostre incydenty wieńcowe na terenie Podhala i okazało się, że są przedziały czasowe, krótkie, mierzone w godzinach, gdzie znamiennie częściej dochodzi do zachorowań na ostry zawał serca.
Pamiętam, że w czasach, kiedy jeździłem w pogotowiu, w okresach, kiedy wiał halny, dość często zdarzało nam się wyjeżdżać po ofiary prób samobójczych, samobójstw. Takimi wybranymi, ulubionymi przez ofiary rejonami blisko Zakopanego były Nosal, a szczególnie Dolina Białej. Wielu samobójców wybierało również szczyt Giewontu.
Każdy, kto w Tatrach bywa dość często, nieuchronnie musi się spotkać z wiatrem halnym. Oczywiście dotyczy to i ratowników. Powiedziałbym, że może przede wszystkim ratowników. Dość często się zdarza, że trzeba iść w czasie wiatru halnego. Ślady tego oczywiście są w naszych księgach wypraw. Wiatr halny jest tym bardzo ciekawym zjawiskiem fizycznym, meteorologicznym. <laughs> Ratownicy muszą sobie jakoś z tym radzić, niezależnie jak kto indywidualnie na te skoki ciśnienia reaguje. Wiatr halny może być uczestnikiem akcji, ale nie tym, który pomaga w akcji, tylko raczej tym, który przeszkadza. Silnie wiejący wiatr halny utrudnia podejście. Są momenty niebezpieczne, bo odrywają się kamienie, odrywają się skały spowodowane podmuchami wiatru. Trzeba uważać, żeby samemu nie spaść, idąc na ratunek, na przykład na ostrej grani czy w otwartej ścianie.
No a potem transport rannego. Więc to wszystko jest elementem tego dramatu, tego teatru, ale który dzieje się naprawdę, jakim jest wyprawa ratunkowa. Motyw silnego wiatru halnego pojawia się od najwcześniejszych opisów podróży w Tatry, po prozę, no wspomnijmy Michała Choromańskiego, powieść Zazdrość i medycyna. Akcja toczy się w Zakopanem w czasie halnego i ten halny jest tam niezbywalny, bowiem bohaterowie są wręcz w histerycznym pobudzeniu, w histerycznym napięciu. Mamy oczywiście wiele wierszy. Jest proza poetycka Jana Gwalberta Henryka Pawlikowskiego, Bajda o Niemrawcu.
Kładł wiaterku i stela, i stela, i z tego wiesiczka, skąd se mam Janiczka? I z tego wiesiczka, skąd se mam Janiczka?
Wszyscy, którzy przyjeżdżali do Zakopanego, byli nieobojętni wobec wiatru halnego. Artyści, poeci, pisarze. Szczególnie trudne zadanie stwarzał wiatr halny artystom malarzom, bo efekty, które wywoływał w górach, były niespodziewane, były piękne, były tajemnicze, a przede wszystkim były niezwykle trudne do przedstawienia. Artyści głowili się, jaką formę nadać temu niezwykłemu zjawisku, które zmienia, które przeobraża, które wywołuje tak malownicze widoki. Tym mistrzem mistrzów, tym artystą, który stworzył najpiękniejszy, najbardziej tajemniczy wizerunek wiatru halnego, był największy, najprzenikliwszy artysta Polski XIX wieku Stanisław Witkiewicz. Ten, który tak daleko wpłynął na obraz Zakopanego, twórca stylu zakopiańskiego, ale przede wszystkim wielka postać, wielki miłośnik Tatr, górali, zakopiańszczyzny. Krótko mówiąc, ten Stanisław Witkiewicz, który wykreował wizerunek wizerunków, obraz obrazów, taki, który zdarza się niezwykle rzadko w malarstwie i w twórczości artystów. Namalował wiatr halny.
To, co może jest najbardziej intrygujące, że w tym wietrze halnym Witkiewicza pojawia się wszystko to, co mogło być znakomitą receptą na kiczowatą pocztówkę z Zakopanego. Bo jest i Giewont, i wiatr halny, i świecące gwiazdy, i uginające się pod wpływem tego wiatru smreki. Ale nie powstało nic takiego. Powstał przejmujący, magiczny, dziwny, znakomicie malarsko rozegrany obraz, w którym nastąpiło idealne połączenie zadziwiającego fenomenu atmosferycznego przemieniającego góry i absolutnie doskonałej formy artystycznej. Ale to nie koniec. Ten wiatr halny też sprawił, że powstał niezwykły literacki jego opis. Opis, który jest małym dziełem sztuki literackiej. Pojawia się on w Na przełęczy Stanisława Witkiewicza. Ten tekst gwałtowny, malowniczy, plastyczny, znakomity językowo, dotyka tego, co jest najważniejsze, fenomenu wiatru halnego.
Zbudził nas nagły świst, brzęczenie szyb, trzeszczenie dachu i wycie pieców. Zdawało się, że skrzydła olbrzymiego ptaka z szumem piór wielkich jak masztowe sosny uderzają o ściany chałupy, zmiatają łby świerków i znowu gdzieś giną w bezdni czarnej nocy. Wtedy na chwilę wszystko cichło, żeby nagle wybuchnąć z nową siłą szaleństwa i wściekłości. Świerki gięły się jak trzciny, tarzały się, zadzierając w górę zielone warkocze igliwia. Chwiały się jak pijane, kręciły się i biły czołem o ziemię, strząsając szyszki, ulatujące na wietrze razem z pianami i bryzgami potoku. Potężny wir powietrza tańczył w środku doliny, kłębił i szarpał całym tym morzem chmur zalegających góry. Porywał wielkie szmaty mgły i rzucał w stronę północo-wschodu, gdzie się kończyła dzika jazda wichru i chmury stawały na miejscu, zapychając widnokrąg kłębami fioletowych obłoków. Zdawało się, że jakaś potworna ręka przędzie z olbrzymiej, zalegającej pół nieba kądzieli i rzuca w przestrzeń motki jedwabistej przędzy.
Zahucały hale, zasumiał cierny las. Zapłakało dziewca i ten szwarny juhas.
Taniec góralski to właściwie rodził się tam na holi przy paseniu. Ludzie obserwowali te zwierzęta dzikie, te orły, jako się zalecają ku sobie i ptoki, i zwierzyna. No i potem tak samo jak ta pogoda była taka gwałtowna, jako to się wszystko zmieniało, to tak samo ten taniec taki góralski jest dziki.
No,
On jest niby zalotny, ale taki...
ja właśnie jak się od dziecka uczył tańczyć, no to podpatrzował. No to właśnie het czym innym był taniec zalotny, taki jułaski, taki zalotny do dziewczęcia, bo jułaski, kany to był taki taniec leciutki, taki pokazujący sprężystość, ale lekkość i muzyczne uzdolnienia tych jułasów, tych młodych chłopców, którzy tak lekućko tańczyli, przebierali noska, naśladując starszych górali, którzy tańczyli też lekko, ale tak dostojnie, bardziej po gazdowsku. A czym innym jest taniec właśnie zbójnicki, który pokazał taką sprężystość i taką ogromną sprawność fizyczną i te wyskoki w górę i to chytanie ciupok. I to było wszystko w tempie właśnie i to mnie przypominało ten właśnie tak jakby ten wiatr holny dół.
No bo ta muzyka miała sens tam w holach, nie? Tam w tych dźwiękach przyrody, bo właściwie potem już kozy i piszczołki wyparły te gęśle i już całkiem inno się zrobiła ta muzyka.
Tak, te instrumenty pasterskie niesły się, choć grały nie za głośno, to one tak się odbijały echem po tych lasach, po tych źlebach, oddawały to echo i wydawało się tak, że paru muzykantów grało. Tak pięknie odbijało od wielkiej turniej tam, czy w Strążyskach to się pięknie niesło też i ludzie pany rady słuchały. Nie mogły odejść od tej muzyki. I to było takie podobne jakoby szum lasu, czy nawet wiatr holny. Jak przyszedł, to tak pierwsze pomaliczku jak dół, to on tak właśnie las szumiał fajnie. A jak już potem tak groźniej zaczął szumieć, no to już bojno jas było w tych holach tam siedzieć. To ja jako dziecko to bałem się tam. Bałem się tego z holnego wiatru, bo już nie wiadomo, bo potem jako bieda, co by nie przyszła.
Halny otwiera drzwi do ludzkich dusz i porywa je w jakiś szalony, podniebny taniec, by potem cisnąć je z rozmachem. Czasami jest bezlitosny i straszny, a znowu kiedy indziej pijane statki marzeń pędzi w tabunach chmur na naszych oczach. Wdziera się do wnętrza i rozszarpuje duszę i serce, syci się jak bestia, wbijając kły w podświadomość, obnażając najbardziej karłowate instynkty ludzkie. Ale z tym wiatrem nadciąga też jakaś fantastyczna, inspirująca moc. Halny fascynował mnie od zawsze. Jego metafizyczna głębia zarzuca na mnie swój płaszcz i wciąga do środka w swoje trzewia. Idąc w ten wiatr, zmysły wyją tęsknotą za czymś nienazwanym, za czymś ostatecznym, jakby w nim można było zrobić o jeden krok dalej, poza czas, poza samego siebie.